No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane bliźniaki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu, tym razem dwutygodniowym. Czytanie jest oczywiście na najbliższe 2 tygodnie, czyli od 27 stycznia do 9 lutego 2025 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, że jest jeszcze coś takiego jak ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam Was również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Między innymi znajdziecie tam informacje, żebyście uważali na oszustów. Kochani, jest ich coraz więcej w sieci, więc bądźcie uważni, podszywają się pode mnie i pod innych tarocistów, więc nie dajcie się zrobić w balona. <laughs> Oczywiście, kochani, łapki w górę, komentarze jak najbardziej mile widziane, subskrypcje, udostępnienia zresztą też. Dziękuję za każdą formę wsparcia, dziękuję, że jesteście. Nie przedłużam, lecimy z Waszym czytaniem na najbliższe 2 tygodnie. Co się będzie działo wewnątrz Was, kochani? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach, a co u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse, rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, zobaczmy sobie przekaz od wróżek dla Was na nadchodzące 2 tygodnie. Uzdrawianie, uzdrowiony, uzdrowiciel. Piękna jest ta karta. Otacza Cię uzdrawiająca energia. Także, kochani, może chodzić o to, że sami zostajecie uzdrawiani, uzdrowieni. Może chodzić o uzdrowienie kogoś z bliskich, ale to też jest informacja, że część z Was ma zdolności uzdrawiania, które być może warto wykorzystać w swoim życiu. Dobra, może też mówić, że jakaś sytuacja w Waszym życiu jest uzdrawiana. Oczywiście, że tak. Dobra, co się dzieje wewnątrz Was? Co się będzie działo wewnątrz Was? Król buław, fajnie. Odwaga, pewność siebie, charyzma. Więc wygląda na to, że moje bliźniaki w tym tygodniu biorą sprawy w swoje ręce i stają się królem dżungli. Sięgają po to, czego pragną, nie boją się niczego i z odwagą sięgają po jakieś wyzwania, po marzenia, po jakieś tam działania. Oczywiście król buław jest też energią takiej pasji, namiętności, odwagi. Libido wam może wzrosnąć, ale też będziecie mieć więcej takiej energii typowo, takiej życiowej, takiej w mięśniach, wiecie, że będziecie po prostu to tu robić, to to, to tamto, to tamto, siamto, możecie, wiecie, jeszcze tu na siłowni się zapisać, tu coś porobić, tu poćwiczyć, tu pójść na spacer. Także mam wrażenie, że będziecie mieć takiego powera w sobie, żeby też właśnie fizycznie załatwić różne sprawy. Zobaczmy tego króla buław. No i król buław też mówi, że będziecie mieć w sobie coś takiego, że będzie bardzo to mocno przyciągać innych. Jakaś taka namiętność ta wewnętrzna. Nie jedna osoba się za wami odwróci w tym tygodniu, ale też ludzie będą tak, wiecie, jak gąbka do was chłonąć, nie? Chłonąć, co macie do powiedzenia. Będziecie inspiracją dla innych. O, to też jest to. Arcykapłan, no, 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 no. Trójka mieczy.
I dziewiątka buław. Królowa Pentakli, cesarz i ósemka buław. No właśnie, kochani, ja tak bardzo czuję, że staniecie się jakąś taką inspiracją dla kogoś. Może być tak, moi drodzy, że udało Wam się ostatnio, albo uda Wam się w tym tygodniu pokonać jakieś swoje prywatne trudności, jakieś rozczarowania, jakieś blokady. I to znacząco wpłynie może na poprawę Waszej sytuacji finansowej, zawodowej, życiowej. Może wpłynęło też znacząco na jakiś rozwój firmy, ekspansję albo rozwój właśnie jakiejś relacji. Mam wrażenie, że część z Was ma naprawdę światu wiele do przekazania. I to jest to, że w tym tygodniu może być tak, że będziecie chcieli się tym podzielić. Czy to poprzez jakieś posty na Facebookach, czy poprzez jakieś nagrania, czy część z Was może chcieć napisać własną książkę, część z Was może chcieć napisać jakiś swój kurs albo rozpocząć jakieś szkolenia. Część z Was będzie taką inspiracją po prostu dla swoich przyjaciół, dla znajomych, ale mam wrażenie, moi drodzy, że w tym tygodniu coś Wam da takiego powera do działania. Pokonałem jakieś trudności, zyskałem to czy tamto, osiągnąłem to czy tamto. Naprawdę zyskałem ogromną wiedzę poprzez pewne doświadczenie i to będzie takie coś, że będziecie chcieli się tym podzielić, będziecie chcieli zabłysnąć, będziecie chcieli pomóc też innym właśnie w załatwianiu takich różnych rzeczy. Więc odezwie się w Was taki lider, taka osoba, która słuchaj, ja, albo to może być, wiecie, to może być nawet w pracy na przykład. Ktoś, nie wiem, będzie miał z czymś problem. Słuchaj, też miałem ten problem i zrobiłem tak, tak czy siak. Możesz zrobić też tak, tak czy tak. A wszyscy, wow, ale ty jesteś mądry, w ogóle super, dzięki, że mi pomogłeś. Także będziecie naprawdę taką, czuję, inspiracją w tym tygodniu dla innych poprzez wasze doświadczenia, poprzez to, co zrobiliście. I to może was poprowadzić właśnie w kierunku jakiejś takiej nowej drogi, czuję bardzo, bardzo mocno właśnie w ciągu najbliższych tych 2 tygodni oczywiście, nie? Bo tak mówię w tym tygodniu, ale to jest taki, wiecie, odruch po tygodniówkach, ale chodzi o najbliższe oczywiście dwa tygodnie. Dobra, co z zewnątrz w takim razie? <laughs> Cesarz. Cesarz jest energią barana na pewno, ale jest to energia szefa, męża, ojca, więc tutaj z jakąś silną męską jednostką możecie mieć do czynienia. Może tutaj kogoś zainspirujecie do działania, może ktoś Wam zaproponuje tutaj wejście na jakieś wyższe stanowisko, a może, kochani, będziecie korzystać z porady kogoś, kto w jakiś sposób zaplanuje Waszą karierę, pewne działania, tu mogą być pewne konsultacje w związku z tą sytuacją. Ktoś może Wam tutaj pomóc, mam wrażenie, ogarnąć to, co macie do wprowadzenia, ale też mi się pokazuje, że ktoś może mieć Was na oku i może mieć jakieś plany wobec Was. Zobaczmy tego cesarza.
Rycerz Pentakli, dwójka mieczy i dziewiątka kielichów, królowa kielichów, siódemka pentakli, słońce. Wiecie co? Mam wrażenie, że dla części z Was, jeżeli pracujecie dla kogoś, może to być kwestia właśnie, że szef, szefowa tutaj obserwuje Wasze działania, Wasze poczynania i może właśnie tutaj się zastanawiać, czy Was właśnie nie awansować albo nie zaproponować Wam coś lepszego. I mam wrażenie, że tutaj są jeszcze jakieś takie wahania, jeszcze nie wie, ale jakieś Wasze działania w tym tygodniu mogą go przekonać do tego, żeby faktycznie zaproponować Wam jakiś awans albo właśnie mówię, podwyżkę, wejście na wyższe stanowisko, albo zaproponować właśnie jakiś rodzaj współpracy. Dla części z Was, jeżeli sami prowadzicie jakąś działalność, mam wrażenie, że może chodzi o jakiegoś inwestora albo kogoś, kto w jakiś sposób by chciał podjąć z Wami współpracę. Też mi się pokazują tutaj takie aspekty miłosne. Może być tak, kochani, że jesteście w jakiejś relacji takiej początkowej, bym powiedziała. Tutaj dla osób właśnie, które są bardziej w początkowej relacji. I tutaj właśnie partner, partnerka obserwuje Wasze działania, zastanawia się, czy jesteście właściwą osobą na właściwym stanowisku, że tak powiem. No i w tym tygodniu mam wrażenie, że może wydarzyć się coś takiego, co partner będzie uważać za wow, to jest to. No i kochani, spodziewałabym się tu jakichś ważnych wyznań albo ważnych planów na przyszłość. Tak jest. Dobra, no to co w związkach? Zobaczmy. <laughs> Rydwan. Rydwan mówi o pójściu naprzód zdecydowanie. Jeżeli były jakieś zastoje w waszym związku, były jakieś problemy, to one zdecydowanie zostają pokonane w tym tygodniu i ruszacie naprzód. Rydwan oczywiście też mówi o podróżach, wyjazdach, więc coś takiego może się dla Was szykować. Możecie też kupować auto, tak mi się pokazuje. Będzie bardzo dużo w ogóle takiej współpracy między Wami, wyrównania energetycznego. Tak jakby jeżeli z czymś mieliście problem na przykład, żeby ustalić jakiś kierunek Waszej drogi, to w tym tygodniu będziecie jak partnerzy, ramię w ramię po prostu ze sobą w kierunku jakiegoś konkretnego celu iść, żeby osiągnąć sukces. Zobaczmy ten rydwan. O, dziękuję. No właśnie, siódemka kielichów odwrócona, tak jakby nie ma już żadnego pitu-pitu, tylko mamy konkretny cel, wybraliśmy i ruszamy do przodu. Super. <laughs> W kierunku dziesiątki pentakli, no właśnie. I gwiazdy, ale cudnie. Czadowo. Królowa buław, czwórka kielichów i ósemka kielichów. No właśnie, moi drodzy, ja mam wrażenie, że część z Was miała jakąś ważną decyzję do podjęcia. Oczywiście to może być decyzja Waszego partnera, tutaj o czym wspominałam wyżej, ale dla części z Was mogła to być w ogóle jakaś wspólna decyzja. Może właśnie, gdzie jedziemy na wakacje, albo gdzie byśmy chcieli mieszkać, albo jakie auto kupujemy, jaki samochód kupujemy, albo co robimy w ten weekend, albo co robimy na przykład właśnie z tym czy z tamtym. Mam wrażenie, że było jakieś wiele możliwości i przez jakiś czas może zastanawialiście się, co macie zrobić, ale w tym tygodniu podejmiecie jakąś właśnie decyzję i ta decyzja będzie po prostu strzałem w dziesiątkę. Będzie energią spełnienia marzeń, zadowolenia, dobrej inwestycji, świetnej stabilizacji. Część z Was może się zastanawiać nad powiększeniem rodziny.
Albo nad małżeństwem, albo właśnie nad jakąś większą inwestycją finansową. I tak jak mówię, cokolwiek nie zdecydujecie, a zdecydujecie w tym tygodniu, no to będzie strzał w dziesiątkę, to będzie ten wasz sukces. No dokładnie, <laughs> no właśnie. I sprawy potoczą się bardzo szybko, kochani. Więc na przykład, jeżeli chcecie kupić nowe auto i zdecydujecie się na konkretne, pach, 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 od razu auto będzie wasze. Może być tak, że jeżeli na przykład zdecydujecie się na dziecko, pach, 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 kurde, raz i będzie dzidzie, nie? Także wcale nie będziecie musieli się o to długo starać, bo rydwan jest bardzo szybką energią i jest energią sukcesu, więc mówi o szybkim sukcesie. <laughs> Dobra, single, co u Was? Dwójka mieczy. Dwójka mieczy mówi o tym, że czegoś nie widzicie albo czegoś nie chcecie dostrzec. Dwójka mieczy też sama w sobie bardzo mocno mówi o zablokowanej czakrze serca. Więc dla części z Was, jeżeli coś wydarzyło się w Waszym życiu, co spowodowało, że Wasze serce zostało złamane i do tej pory gdzieś tam jest zablokowane, też pokazuje mi się ta energia uzdrawiania bardzo mocno właśnie tutaj tej blokady czakry serca. No ale dwójka mieczy przede wszystkim mówi o takim też o rozdarciu, że nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, w którą stronę mam pójść. No, zobaczmy, nie wiem, co mam wybrać, ale też nie widzę, nie dostrzegam tego, co mam przed nosem. A masz as buław. No właśnie, jakiś romans na horyzoncie. Król buław. Uuu. I królowa buław, dziesiątka buław, sprawiedliwość. Paź kielichów, dwójka kielichów. O kurczaki. Kochani, wiecie co? Po pierwsze, ja czuję, że ktoś tu niedawno się rozstał z kimś. Więc jeżeli to wy, to może być wasza energia takiego zablokowania, bo nie chcę teraz miłości, dopiero co wziąłem rozwód, rozstałem się z kimś, absolutnie żadnych miłości. Ale to może być też taka sytuacja, w której jest ktoś na horyzoncie albo pojawi się ktoś na horyzoncie u Was do romansu, bardzo kompatybilny z Wami, ale ta osoba na przykład jest w trakcie rozwodu albo świeżo po i Wy stwierdzicie, to za wcześnie, jeszcze tutaj nie mogę się w to angażować, bo nie wiem, czy ta osoba jest gotowa, takie rzeczy. A tymczasem, kochani, mi się pokazuje tutaj piękny romans. Piękny romans. Dwójka kielichów jeszcze na spodzie. Więc nie blokujcie się. Jeżeli pojawi się jakaś szansa w tym tygodniu na poznanie kogoś, nie blokujcie się na to. I nie wymyślajcie, i nie kombinujcie, tylko zaryzykujcie. Bo tu mi się pokazuje, że albo ta blokada może wychodzić od Was, albo potencjalnie właśnie, to znaczy bardziej czuję, że to jest w ogóle od Was, ale chodzi o to, że możecie właśnie tutaj wymyślać, że bo tutaj niedawno się z kimś rozstał, rozstała, to wiecie, to da, jeszcze pewnie będzie, chce tylko romansu, albo niczego tam więcej. No właśnie, dużo wymyślania, dużo kombinowania i tak dalej. I te dylematy, właśnie taki konflikt wewnętrzny. Kochani, wiecie co, nie zastanawiałabym się nad tym za bardzo, bo mamy tutaj asa buław, bardzo w ogóle buławowa energia, więc może się zacząć od takiego intensywnego romansu, pasja, namiętność i tak dalej. Ale coś czuję, że z tą dwójką kielichów na spodzie może się to przerodzić właśnie w stały związek. No i mówię, król, królowa buław, bardzo kompatybilna energia, dużo pasji, dużo namiętności, więc Ósemka buław. Ja bym brała. <laughs> Okej, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Szóstka mieczy, kochani, szóstka mieczy oznacza przede wszystkim pójście naprzód. Więc jeżeli były jakieś konflikty, napięcia, to one w tym tygodniu odejdą w niepamięć. Szóstka mieczy oznacza porozumienie, pójście naprzód, dogadanie się w jakichś aspektach. Z szóstką mieczy też możliwe jakieś podróże, wyjazdy, ale tak patrzę, że ktoś się może wyprowadzić z waszego domu albo wprowadzić z powrotem. Więc jeżeli na przykład mieszkacie z dziećmi albo coś takiego, albo wy mieszkacie z rodzicami, możecie podjąć decyzję, że czas się wyprowadzić. Z drugiej strony, tak jak mówię, też może ktoś powrócić właśnie, nie wiem, z dalekiej podróży. Może ktoś was po prostu też odwiedzić, nie? Zobaczmy tą szóstkę mieczy. Kochankowie, ktoś bliski, bliski waszemu sercu, ale to też jest wasza karta bliźniaki. Piątka buław, ok. I czwórka <laughs> kielichów. Piątka pentakli, szóstka mieczy po raz kolejny i królowa mieczy. Czwórka kielichów. Tak jakby właśnie ktoś ignorował coś waszego. No, może to być chodzić o dziecko, kochani, może chodzić właśnie o jakiegoś członka rodziny, przyjaciela, ale mam wrażenie, że jest tutaj taka kwestia, że ktoś ignorował waszą radę, wasze dobre serce, waszą pomoc, albo wy zignorowaliście tutaj czyjąś pomoc albo dobrą radę i stąd stworzyła się jakaś kłótnia, stąd stworzyło się jakieś napięcie. Oczywiście, jeżeli tego nie było jeszcze, to może się pojawić to oczywiście w ciągu najbliższych 2 tygodni. Aczkolwiek jak szybko się pojawiło, tak szybko zniknie, bo tutaj od razu widzę jakąś taką rozmowę wyjaśniającą, która pozwoli Wam, że tak powiem, wzmocnić tą relację i, że tak powiem, wyjaśnić wszystko, co jest między Wami. Ktoś może szybko uzmysłowić sobie, że popełnił błąd, ktoś może uzmysłowić sobie, że w jakiś sposób nadużył swoje siły, albo wykorzystał coś, albo właśnie nie dostrzegł czegoś. No i faktycznie tutaj jakaś relacja zostanie bardzo mocno uzdrowiona. Ale też mi się pokazuje, kochani, że właśnie niespodziewanie może ktoś przyjechać do Was, zrobić Wam niespodziankę i może Wam troszeczkę plany pewne pokrzyżować. Możecie być początkowo źli, że właśnie tak wyszło. Możecie poczuć właśnie taką złość, taką kurde, no miałem co innego zaplanowanego, a teraz ten przyjechał, ta przyjechała i co ja mam właściwie zrobić? Zaakceptować ten fakt, bo ten przyjazd nie jest po nic. Mam wrażenie, że on coś ważnego wniesie do Waszej sytuacji, więc po prostu odpuśćcie tutaj kontrolę i płyńcie, płyńcie naprzód, nie? Mhm. Praca i finanse. Coż tutaj? Piątka buław. Konflikt. Konflikt, trudności, ale też, kochani, może być konkurencja. Coś czuję, że z królem buław wy tą konkurencję tam pokonacie i tak dalej, albo wyróżnicie się właśnie na tle konkurencji. Ale właśnie ten piątka buław też może mówić o właśnie jakiejś trudnej sytuacji w pracy, jakiejś konfliktowej, jakieś napięcie może być. Dla części z Was, jeżeli macie jakąś rozmowę kwalifikacyjną, czy chcecie się dostać do jakiejś pracy, może przyjść propozycja, ale w której będzie na przykład wiele osób na jedno miejsce, będzie spora konkurencja, nie? Jeżeli prowadzicie własny biznes, to możecie spodziewać się może jakichś nieczystych zagrań ze strony właśnie konkurencji. Zobaczmy, świat. O, ale też fajnie, jest świat. Rycerz buław.
Ha, super. Rycerz mieczy. Fajny jest ten rycerz buław, bo jakby nie patrzeć, widzicie, on pokonuje barierę, on pokonuje tą przeszkodę, skacze o tyczce, nie? Nawet tutaj właśnie ten rycerz mieczy też właśnie skacze nad jakimiś takimi przeszkodami, wybojami i tak dalej. Więc wygląda na to, że cokolwiek to jest, wy zakończycie to happy endem, szczęśliwym zakończeniem i dzięki temu otworzy się dla Was właśnie jakaś nowa możliwość. Może być tak, moi drodzy, że właśnie dzięki takiej postawie zaimponujecie tutaj komuś, szefowi, szefowej, albo właśnie potencjalnemu jakiemuś sponsorowi, albo nowemu szefowi dla części z Was, bo wybrniecie z jakiejś sytuacji właśnie trudnej, konfliktowej poprzez jakiś swój spryt, szybkie myślenie, innowacyjne myślenie, taką elastyczność też i to sprawi, kochani, że no naprawdę zaimponujecie komuś i to może być szansa dla Was właśnie na rozwój, albo faktycznie jakąś nową pracę, albo jakąś ciekawą inwestycję. No ale tak jak mówię, dla części z Was może być tak, że sami tutaj właśnie macie jakiś taki konflikt wewnętrzny na zasadzie, czy coś zrobić, czy nie zrobić, czy zadziałać, zawalczyć o coś, czy nie. Kochani, to jest dobry czas, żeby właśnie zawalczyć o swoje marzenia albo sięgnąć po coś, czego pragniecie, bo ja tutaj widzę naprawdę szczęśliwe zakończenie happy end, więc myślę, że warto. Cokolwiek to by nie było, działajcie. Działajcie z odwagą. Okej, rada, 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 piątka pentakli, czas odrzucić jakieś braki, czas odrzucić jakąś taką energię ofiary. No i spojrzeć w górę, bo zawsze jest wyjście z jakiejś sytuacji, tylko czasami go nie dostrzegamy. Piątka pentakli może mówić, uważajcie trochę na finanse w tym tygodniu, nie wydawajcie zbytnio, albo w ciągu najbliższych 2 tygodni. Może warto by było troszeczkę oszczędniej żyć, ale też pamiętajcie, że nie jesteście sami. Zawsze jest ktoś, kto Was wesprze w trudnej sytuacji. No właśnie, czwórka buław, bliscy, rodzina, przyjaciele, partner, partnerka, ósemka buław. Zawsze możecie się odezwać do tych osób, no. Koło fortuny i to może naprawdę zmienić wszystko. Oczywiście też sami bądźcie pomocni w stosunku do innych, bądźcie też odważni. Jeżeli macie coś do zrobienia, jeżeli jest coś ryzykownego, co byście chcieli w życiu zrobić, zaryzykować właśnie coś ważnego dla Was, nie bądźcie w tej energii braku, tylko naprawdę sięgnijcie po to, czego pragniecie. Okej, pytanie i odpowiedzi, kochani. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2, 3. Dobra, gotowi? Mam nadzieję, że bo odsłaniam. Odpowiedź numer 1 brzmi: wybierz nowy kierunek. Odpowiedź numer 2. Istnieje coś lepszego. I numer 3. Zaczekaj. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego, udanego tygodnia, pierwszego i drugiego. <laughs> I widzimy się oczywiście za niedługo. Buziaki, papa. Pa.